Siema, tu Krzysiu i dzisiaj gramy w skoki narciarskie. Co? Aha, nie mam internetu, już nie mogę. Dobra. To gramy w skocznię Norwegii. Tak więc co, lecimy. Ajajaj. Hmm. No to żebym się popisał. No i jakie miejsce zajmę? Pierwsze. O, z pięćdziesięcioma metrami na pewno nie. Czterdzieści. Także świetnie. Dobra. Mm. Kurde. Czy wiatr w ogóle jest taki se czwarte? Łocie panie, to ja będę z pięćdziesiąt. No, dobra. O, teraz to taki wiatr to może być. Taki wiatr to... No, od razu lepiej, choć było takie słabe zdjęcie, ale dalej zaleciałem. Dobra. Oczywiście pierwszy będę miał czterdzieści. Uuu, dobra. Teraz się popiszę. Dobrze. Teraz to musi być pierwsze. I, i no. Teraz jeszcze raz tak skoczyć. I się utrzymać na pierwszym. Dobra, idealnie. Lecieć. Dobrze. I pie- drugie? Mm, dobra, może też być. Teraz skocznia Norwegia K osiemdziesiąt pięć. Lecimy. No wiatr też może być. Ale to nie był zbyt dobry skok. No i pierwsze miejsce to było czterdzieści pewnie. No. Dobra. Lecimy.
Uuu. U, u, u. Dobrze. Dobrze. Jest dobrze, bardzo dobrze. Pierwsze. Ja wcześniej siedemnasty, no. Nie pierwsze, okej. Teraz tylko tego nie zepsuć. I będzie dobrze. Dobrze. Aj. Mm. Nie będzie pierwszego. Kurde, piętnaste. Świetnie. Spadaj. Ty, ja mam sześć tych. Umiejętności. Wszystko lądowanie. Niech będzie to. O. Dobra. Drogi. Dobra, gramy dalej. K sto dwadzieścia. Uuu, jaki wiatr. Jaki mocny. Jo, trudno aż utrzymać. Poleci dosyć. No pierwsze pewnie, jakie będzie. I pierwsze, dobra. A tak z przewagą dwóch punktów, jednej i dwudziestu punktów. Coś takiego. Dobra, dobra, ciągniesz, ciągniesz, malina. Dobrze, bardzo dobrze. Musi być pierwszy. I teraz tak samo. Ło, ale jaką miałem przewagę. czterdzieści punktów. Dobra, nie zepsuj tego. Bo za każdym razem... O, no świetnie. Ale przeskoczyłem ci tak ten punkt. I tak pierwsze, choć skiełbasiłem. Mhm, mhm. Nie sloty pełne, tylko brak internetu. O, kolejny punkt. No, rankingową. No wiatr mógł być lepszy, ale jest git. Dobra, zobaczymy, co to z tego będzie. I, i pierwsze, no i prawie setka była, dziewięćdziesiąt dziewięć metrów. I trzecie, dobra. Jest dobrze. Da się jeszcze na pierwsze nadrobić. Da się.
Hmm. Tak średnio bym powiedział, tak średnio. Ile? sto metrów. I piąte miejsce, dobra. Jak teraz nie skoczę ze sto dwadzieścia, to <laughs> wiatr się polepszył. Bardzo dobry. Mm, dobra. Jest dobrze. Może sto dziewięć. I, i, i drugie. Ale tam była jedna, jedna albo dwie dziesiąte, kurde. Tak blisko. Skoczyłbym pół metra dalej i bym wygrał. By lądowanie był idealne. Oj, ten wiatr to. Co to zaskoczyło w ogóle? Łocie. Normalnie tak wieje w plecy, że... szesnaście. Dobra. Prędkość. No. Y. A, sto siedem. No, a tak daleko skoczyły. Co? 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 Co tu się stało? Wy to widzicie? Ja się wyrąbałem i mam pierwsze miejsce? Halo, grawitacja się zepsuła. Oj, oj, oj. Teraz to z grawitacją stracę moją przewagę. Będę miał piętnaste miejsce. szesnaste. Kurde, miałem taką przewagę. Dobra, i teraz K sto sześćdziesiąt. Uuu, wiatr bardzo dobry. Dobra. Idealnie. Uuu, to panie zaskoczył. I też idealnie, dobrze. Bardzo dobrze. Będzie pierwsze jak nic. Hmm? No. Tak jak myślałem. Tak więc lecimy jeszcze raz. Oj, oj, oj. Ale co się zaskoczyłem porąbana.
No. Sobie trochę spadnę z tego pierwszego miejsca. O, szesnaste. Dobra, jeszcze mamy... Możemy się jeszcze raz popisać. Co ja zrobiłem? Ja to mam czterysta I Q, naprawdę. Dobra, i to teraz będzie... Dobra, to zróbmy całą Norwegię i wtedy się skończymy odcinek. Tak zróbmy. Dobra, więc lecimy. Idę. Co to jest za wiatr? K -k Kto mi dał taki... Aha. Pier. osiemdziesiąt punkta. Zakwali... osiem punktów. Zakwali ja. No grawitacja zepsuła, pani. To żebym się popisał. No, trzeba jakieś żarty stroić. <laughs> Co? No grawitacja się zepsuła. Zepsuła się grawitacja, ja wam gadam, jak nic. Zepsuła się grawitacja. Gadam wam jak nic, będę trzysta. Bo. Jest. Dziewiąte. Świetnie, dwa, dwa jak teraz. Dobra. Przedostatnia skocznia. Wiatr, no, spoczko. Może być. O, co to za skocznia? Dobra. Pierwszy. I chyba też zostanie pierwszy. Trzynaste, okej. Okej. Da radę. Dobra. No, idealne wybicie. Dodatkowe punkty. Dobre lądowanie. Ale nie przeskoczyłem żadnego punktu niebieskiego. Czwarte. O kurde. Dziewiąte? No, grawitacja się zepsuła, ja wam gadam. Grawitacja się zepsuła jak nic.
Halo, NASA, ktoś grzebał przy grawitacji ziemskiej. Idealne wybicie chyba też było. Czwarte znowu. Zaraz będę miał szesnaste. Dwunaste. Dobra, trudno. I ostatnia skocznia w tym odcinku. Tak więc no. Lecimy. Tak średnio bym powiedział, tak średnio. Siódme? Mogło być lepiej. Dobra. <laughs> Co ja zrobiłem? No bo teraz spadnę sobie na szesnaste. Dwunaste, dobra. Jak teraz dobrze nie skoczę, to, to zostaję na trzydziestym. O Boże. No nie lądowałem. I piąte, jak ja wtedy się st- Ja wtedy się tak starałem siódme, teraz bez lądowania i piąte. Dobra. Więc to byłoby na tyle. Więc żegnajcie i widzimy się w następnym odcinku. Cześć i pa!